Z tej strony Tereska i jest ze mną od osiemdziesięciu iluś już lat Jadwiga.
Dzień dobry, dzieci drogie, kochane.
Chciałyśmy sobie troszkę pograć, ale takie byłyśmy ślepe, że musiałyśmy to coś ustawić sobie na największe, ale chyba zmieniłyśmy też język.
Teresko, to się nazywa interfejs.
No to interfejs. Drogie dzieci, nasze wnuczki chciały wam coś przekazać.
Roxanko! Roxanko! Tak, babciu. Czekaj, bo Tereska coś musi nam przekazać.
Ale że ja?
A kto?
Myślałam, że ty.
Ja?
Ty!
A ja zapomniałam, co chciałam ci powiedzieć.
Wikusiu, skarbeńku moje, w świecie, chodź tutaj do mnie, babcia cię potrzebuje. Chodź tu i nie pyskuj.
No, co tam chciałaś, babcia?
Miałaś coś ludziom przekazać.
Ej, Wika mnie też wołała babka.
Co cię tam wołało?
<laughs> Babka!
<laughs> Aha.
Jezu, co cię tam wołało? Ja nie jestem babka, tylko babcia.
Babunia się mówi.
Dokładnie, niewychowane dzieciory ty. Widziałyście Tereskę? Bo zgubiłam ją.
Justyna! Justyna, chodź tutaj!
Jaka Justyna?
Znaczy Halina!
Sama jesteś Halina.
Znaczy Jadwiga, Boże, już moja pamięć to jest coś strasznego. Przepraszam cię, moja droga.
Jak mogłaś moje imię zapomnieć?
Przepraszam, bracia i siostry. Idziemy teraz do kościoła na mszę świętą.
O matko, matko, musimy ją odprawić.
Jadwigo, zostawmy koniki, nie mogą nam przeszkadzać.
Czekaj, bo tu trzeba się ładnie ukucnąć.
Jadwigo, odprawmy my tą mszę, bo tutaj nikogo nie ma.
Esko, to będziemy dla siebie odprawiać?
Tak, przynajmniej się pomodlimy i przynajmniej nasi drodzy widzowie się pomodlą. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Ben.
Pan z wami.
I z duchem twoim.
Uznajemy przed Bogiem, że jesteśmy grzeszni, abyśmy mogli z czystym sercem złożyć najświętszą ofiarę.
Powiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego.
Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam nam grzechy,
Doprowadzi nas do życia wiecznego.
Chwała
Chwała na wysokości Bogu!
A na ziemi pokój, ludziom dobrej woli.
Ziemi pokój ludziom dobrej woli.
Chwalimy błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy
Chwalimy Cię, Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię.
Dzięki
Dzięki Ci składamy.
Nie drzyj mi się do ucha, Jadwigo, bo wielka jest chwała Twoja.
Twoja, Panie Boże, Królu nieba, Boże, Ojcze Wszechmogący,
Królu nieba, Boże, Panie Synu jednorodzony,
Jezu Chryste.
Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, bo dzięki Twojej hojności otrzymaliśmy chleb, który jest owocem ziemi i pracy rąk, rąk ludzkich. <laughs> Tobie go przynosimy, aby stał się dla nas chlebem życia.
Błogosławiony jesteś, Boże, teraz i na wieki.
Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata. Dzięki, co? A, dzięki Twojej <laughs> hojności otrzymaliśmy wino, które jest owocem winnego krzewu i pracy rąk ludzkich. Tobie je wznosi, przynosimy, aby stało się za nas napojem duchowym.
Błogosławiony jesteś, Boże, teraz i na wieki.
Pokój pański niech zawsze będzie z wami.
I z duchem Twoim.
Przekażcie sobie znak pokoju. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami.
Miłuj się nad nami.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, miłuj się nad nami.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas pokojem.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas spokojem.
Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata.
Co ty tworzysz?
Błogosławieni, którzy zostali wezwani na jego ucztę. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty.
Amen.
W imię Ojca i Syna i Ducha. Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
Jadwigo, to była bardzo piękna msza święta.
O matko, spadłam!
Ojeju, jeju, jeju! Nic ci się nie stało! Halo, halo, powiedz coś!
Kra, nie mogę się podnieść.
Ojeju, jeju!
Chyba mi w biodrze coś skoczyło.
Pomocy, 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 pomocy! Dobrze, a więc kochane dzieci kucnij, a nie, bo twoje cycki widać na kamerce.
No przepraszam, drogie dzieci, nie chciałam.
A więc to by było na tyle. Niestety musimy jechać do szpitala, bo Jadwiga jest chora.
Coś w biodrze.
A więc musimy jechać do szpitala. A więc jeśli się podobała msza, to możecie zostawić łapkę w górę.
Tak?
Dokończ, kochana.
Komentarz, subik
I pa pa!
i... Pa, pa. Teresko, o kurde, <laughs> mi głos przerwało. Teresko, to się nazywa interfejs.
Na to interfejs!
<laughs> Tak jak w rodzince kropka p l. Skype'a, mamo! Nie Skype'a! Skype'a!
Bez kitu. Roxanko!
Ała! Ała, moje ucho!
Cicho, cicho. Ja?
Ty!
A ja zapomniałam, co chciałam ci powiedzieć, Roxanko.
Jaka kurwa Roxanko!
Dobrze, babciu tam nie pierdolę. Ja pierdolę. Zawołaj tą swoją Wikusię, bo ja zaraz to i chuja strzelę.
<laughs> Chuja.
Dokładnie, niewychowane dzieciory ty, wy. Ty wy. Eee. E.
Ej, co my mieliśmy im przekazać?
Zawołałaś ich specjalnie.
<laughs> Roxana Wiktoria do nogi. <laughs> A ej, jej imię. A, A, X, D, H, H.
Ksecha.
To może ktoś przyjedzie zaraz.
Bo tu trzeba się ładnie ukucnąć.
Halo. No halo. No teraz zbytnio nie. To coś ważnego?
Nie, nie.
No to... No to napiszę ci jak już.
Dobra.
No to hej.
No hej.
Co ty robisz? Ja. Co ty robisz? O matko. O.
No to co to za lekcja?
No takie lekcje, że na technologii nie byłaś. Proszę cię.
Dobrze.
Dobrze, dziękuję bardzo.
A teraz idź, bo mszę odprawiam. No co? Jeszcze z głową wszystko w porządku. A właśnie, że wszystko w porządku, zdaję ci. No mogę merci i mi zabierzesz każdą. No, no, no szukasz najlepszych i mi zaraz wybierzesz wszystkie najlepsze i będę miała same najgorsze.
Które ty najbardziej lubisz?
Czekaj, czekaj. A więc tak, mamy śmietankowa, kawowo-śmietanowa. Pomocy, pomocy, ratunku, pomocy, ratunku, pomocy, ratunku, halo!
I ty popierdalasz.
Jezu, moja głowa.